Cześć, dzisiaj odcinek z Pokémon GO, bo mamy mega ekscytujące informacje. Primal Groudon, Primal Kyogre, potężne Primal Pokémony z trzeciej generacji i nie tylko, nowe Megasy, Mega Sceptile, Mega Swampert, Mega Blaziken. To są naprawdę silne, potężne poksy, więc nie możesz przegapić tego. Jeśli to przegapisz, to przegrałeś tę grę. Możesz równie dobrze usunąć konto. <laughs> Słuchajcie, skąd mamy nagle taką ilość informacji z Pokémon GO, że aż Kushi musiał się obudzić ze snu i maniaczenia w Pokémon Scarlet. Zaczyna się nowy sezon i ten sezon nazywa się sezon Mythical Wishes. On jest w tematyce trzeciej generacji, ale tej odświeżonej generacji trzeciej, czyli Omega Ruby, Alpha Sapphire, gdzie mieliśmy mega ewolucję. I dzisiaj bardzo przydadzą mi się infografiki Galixa, także koniecznie obczajcie link do jego Twittera w opisie. Aha, jak coś, to będzie tutaj bardzo świeże info też w tym filmie o Hoenn Tour, gdzie będziemy mogli zdobyć Primal Groudona i Primal Kyogre. O tym będzie info zaraz, ale zacznijmy od tego, co było wczoraj, czyli od 1 grudnia do 1 marca z paczek leci nam jeden z tych sześciu Pokémonów. Przynajmniej coś ciekawego, bo teraz będzie to losowe, także albo Mr. Mime, Delibird, Bagon, Dino, Furfrou, albo Gumi, także fajne nawet poczki, podoba mi się, chyba znowu będzie ekscytacja, żeby otwierać Research Breakthrough. Na rajdach od 1 do 8 Virizion, od 8 do 15 Terrakion, od 15 do 23 Cobalion, od 23 do 1 stycznia Kyurem. Czyli generalnie grudzień jest bardzo, bardzo, bardzo dobry pod względem rajdów. Przypominam, że te trio Mieczy Sprawiedliwości to są dobre poczki. Terrakion na przykład, tutaj warto się na nim skupić, bo z walczącym atakiem przyznanym mu jakiś czas temu staje się najlepszym walczącym Pokemonem, nie licząc Megasów. Także tutaj te rajdy mogą być bardzo ciekawe. Na Mega Rajdach też dosyć ciekawie, bo od 1 do 8 Mega Abomasnow, potem Mega Aggron, no i od 15 do 1 Mega Glalie, nowy, lodowy Pokémon Mega. Community Day oczywiście w grudniu jest 17 i 18, to jest taki podsumowawczy za cały rok, wiadomo, jak to już tradycyjnie w Pokémon GO, będzie można złapać wszystkie Pokémony z całego roku na tym Community Dayu. No i Raid Houry 7 Virizion, 14 Terrakion, 21 Cobalion, 28 Kyurem. Ma to sens Spotlight Houry. 6 Wooper, podwójny Stardust i tutaj uwaga, warto porobić to, zebrać na przykład XL-ki do Woopera, bo w dziewiątej genie Wooper ma nową ewolucję i nową regionalną formę. 13 Spheal, dwa razy X za łapanie, 20 grudnia dwa razy Candy za łapanie, Bergmite, 27 dwa razy Candy za transfer i tutaj Cubchoo. Słuchajcie, eventy, jakie nas czekają w tym miesiącu, od 6 do 11 Mythic Blades. Co to oznacza Mythic Blades? No oczywiście Miecze Sprawiedliwości, tak? Trójka Mieczy Sprawiedliwości to jest Virizion, Cobalion, Terrakion, plus jeszcze Keldeo, czyli odpowiednik D'Artagnana, bo to wszystko jest wzorowane na trzech muszkieterach, no i ten czwarty muszkieter to był D'Artagnan. Potem od 15 do 23 Grudnia zimowe święta, no czyli oczywiście Boże Narodzenie. No i od 23 do 31 druga część Bożego Narodzenia. No to Boże Narodzenie dostało takie potraktowanie jak Halloween, czyli gigantyczny, wielki event dwuczęściowy. Myślę, że będzie grubo. Oprócz tego weekendowe mini-eventy 3 już grudnia. O tym za chwilę powiem więcej, bo to jest mega ważny event. Hoenn Mega Raid Day. Także ten weekend już. Trzeba będzie, słuchajcie, się ubrać w ciepłą kurtkę, czapkę i wyjść z tej chaty i nie grać już w Pokémon Scarlet tylko cały czas. Tego Raid Day'a nie można przegapić. To będzie naprawdę <laughs> ważny Raid Day, także nieważne, czy wam się chce, czy nie chce, musicie wziąć im udział. Zaraz więcej o tym evencie. 10 no Elite Raided, ciekawe. 10 i 11 Keldeo Special Research. Keldeo ładnym Pokémonem, ciekawym, mitycznym, czwartym właśnie z tego tria. Czwartym z tria, głupio to brzmi, ale wiecie, o co chodzi. 24, 25 Winter Wonderland, 24 Hisuian Avalugg Raid Day, czyli w Wigilię Bożego Narodzenia. Świetna, świetna data. Zawsze Niantic uwielbia nam psuć święta, dając nam coś do zrobienia w Pokémon Go. I teraz co, spędzisz święta z rodziną, czy spędzisz grając w grę na telefonie? No ciężko będzie połączyć jedno i drugie życie. A teraz spójrzmy na infografikę też od Galixa, szczegóły tego Hoenn Mega Raid Day, bo to jest rzeczywiście mega ważny event i główny powód, dla którego robię ten film, żebyście nie przegapili tego eventu. 3 grudnia, to już jest ten weekend, to już jest ta sobota, także zanotujcie sobie gdzieś tam w głowie. Od 14 do 17 zwiększona szansa na Shiny Sceptile, Blaziken, Swampert do 5 dodatkowych Raid Passów, fajnie. Ataki Legacy na Swampercie, Blazikenie, Sceptile'u. To jest jedyna nasza szansa obecnie na zdobycie mega ewolucji tych Pokémonów. Aż do Go Tour, który jest w lutym, nie będzie można zdobyć już tych trzech bardzo ważnych, bardzo potężnych mega Pokémonów. Także tutaj Pokémon Go robi nam takie FOMO, aż trochę jestem na nich zły, bo chciałem teraz zrobić serię z Pokémon Scarlet, grać sobie, robić Shiny Hunting, a oni już nam tutaj dają coś do robienia w Pokémon Go i to tak ważnego. Dobra, życie. Można do tego dokupić event ticket za 23 zł około i mieć zwiększoną szansę na Rare Candy XL, jeszcze dodatkowe 6 raid passów, 50% więcej expa z rajdów i 2 razy Stardust z rajdów. Czy trzeba dokupować ten ticket? Nie. Można bez niego sobie porobić te rajdy, bo najważniejsza to będzie ta mega energia, żeby do każdego zrobić tą mega energię, zrobić sobie tę mega ewolucję. Ja już robię od jakiegoś czasu, pewnie jak oglądacie moje filmy, wiecie, że mam Shiny Lucky Treecko pod mega ewolucję. Już te Pokemony sobie przygotowywałem odpowiednio wcześniej pod ten dzień, czyli wyjście tych megasów. One są ważne, one są silne, one będą bardzo, bardzo przydatne. Tego nie można przegapić, naprawdę. I słuchajcie, w zapowiedzi nowego sezonu była taka zapowiedź filmowa, tam pojawił się Primal Kyogre i Primal Groudon, ale w tym momencie mam więcej info prosto od Nianticu. Generalnie będzie event Hoenn Tour, tak jak co roku, w pewnym miejscu na świecie, gdzie można przyjechać i grać tam na miejscu, ale nie trzeba. Można grać u siebie w domu, w Kędzierzynie-Koźlu, gdziekolwiek mieszkacie, bez problemu. To jest takie dodatkowe, to przyjechanie do Las Vegas, nie trzeba tego robić. Także tak, będzie w Las Vegas 18 i 19 lutego, ale oczywiście, no, szczerze mówiąc, to nas to średnio obchodzi, bo ja tam nie będę, nie wiem, czy ktokolwiek z Polski tam będzie, jak będziecie, to sobie sprawdźcie info, gdzie tam chcecie. My sobie tą informację pominiemy, a nas interesuje globalny gameplay na Go Tour Hoenn. Co roku mamy ten event, w zeszłym roku było Go Tour Johto, w poprzednim Go Tour Kanto. Jak ktoś się zastanawia od razu, co ten Kushi, co to jest za event, o czym ty gadasz? Warto, warto, warto wysłuchać tego, o czym mówię teraz do końca i warto wziąć udział w tym evencie. Także słuchajcie tutaj, kto ma uszy, niechaj słucha. Pokémon Go Tour Hoenn globalny. Odbędzie się 25-26 lutego od 10 do 18. Pojawi się Ri z Ultra Recon Squadu. Dowiemy się o Red i Blue Orbs. To są oczywiście przedmioty, które są powiązane z Primal Kyogrem i Primal Groudonem. Jeśli nie wiecie, czemu się podniecam w tym filmie Primal Kyogrem i Primal Groudonem, one mają wyczepiste staty. One są mega potężnymi Pokémonami. Jeśli na przykład otrzymają jeszcze kiedyś swoje signature move'y, to nie będzie się równać tutaj z nimi niemalże nic w tej grze. Także to jest na randze, powiedzmy, czegoś jak Mega Mewtwo albo coś w ten deseń. No jest to mega ważne, <laughs> mega ważne Pokémony. Coś dzieje się z Kyogrem i Groudonem. Możesz napotkać formę Primal po raz pierwszy w Pokémon Go i poznać prawdziwą naturę mocy tego eventu. Następujące Pokémony pojawią się na rajdach. 1 Treecko, Torchic, Mudkip, piątki formy Deoxysa. No i jeszcze widzimy tutaj Primal rajdy. Primal Kyogre i Primal Groudon. Jak będą działać Primal Raid? Czy to będzie coś na zasadzie jak Elite Raidy? Także Primal Raidy, słuchajcie. Wow. Następujące Pokémony pojawią się w habitatach. Habitat piasku Torchic, Nincada, Cacnea, Bagon. Habitat mgły Surskit, Meditite, Chimecho, Absol. Habitat ziemi Treecko, Wurmple, Mawile, Gulpin. Habitat wybrzeży Mudkip, Lileep, Feebas, Clamperl i nowy research Masterwork Research, tak jak zrobiliśmy na Shiny Mew, teraz będzie na Shiny Jirachi. Czyli ci, którzy zapłacą za event, będą mieli możliwość złapać Shiny Jirachi. Generalnie ten Go Tour Hoenn jest darmowy i tylko niektóre elementy Go Tour Hoenn będą wymagać dodatkowo płatnego biletu, w tym na przykład właśnie złapanie Shiny Jirachi. Jak nie interesuje Cię ten Shiny Jirachi, nie musisz płacić. Także fajnie to rozwiązali, naprawdę opcjonalne jest płacenie w tym roku. Podczas eventu też będą wyjątkowe jajka w dwójeczkach. Pichu, Igglybuff, Treecko, Torchic, Mudkip, Azurill, Wynaut, w piąteczkach Surskit, Gulpin, Cacnea, w siódemkach Trapinch, Feebas, Bagon, Beldum, w dziesiątkach Torkoal, Tropius, Relicanth. Regionalne Pokemony, bo tak po prostu w jajkach na tym evencie. Torkoal, który normalnie jest w Indiach, w Arabii Saudyjskiej, Tropius, który jest w południowej Hiszpanii, na Krecie, Relicanth, który jest w Nowej Zelandii, na wyspach Fidżi. No i trzeba będzie wybrać wersję oczywiście Ruby lub Sapphire, także tak jak w poprzednich latach, albo wybieraliśmy rok temu Gold i Silver, 2 lata temu Red, Blue, tak, Red albo Blue. Także pewnie będziemy poznawać więcej szczegółów bliżej tego eventu, bo on jest dopiero w lutym, ale już teraz chciałem wam powiedzieć, że przygotujcie się. W lutym Go Tour Hoenn to będzie wielki event, gigantyczny, no Primale w Pokémon Go to jest coś naprawdę ważnego.
Ale już w tę sobotę mega startery z trzeciej generacji. Zostawcie łapkę w górze, żeby ta informacja dotarła do wszystkich. Koniecznie subskrybujcie kanał i kolejne filmiki z Pokémon Scarlet wrócą jutro.